Hej moi widzowie, dzisiaj nagram odcinek, gdzie Maja i Kuba się przeprowadzają. Jakby było słychać jakiś hałas, to zignorujcie to. No dobra, to będzie mój pierwszy filmik z dźwiękiem, że mówię w Toca Boca. Dobra, zaczynamy. Och, jaki piękny dzień, prawda? No, ciekawe, co robią dzieci. Pójdę zobaczyć. Okej, już jestem. Dzieci, co robicie? Nic, siedzimy. O, no dobrze, no to sobie siedźcie. Co robisz, Kuba? Szukam sobie nowego domu. Szukasz sobie nowego domu? Tak, będę się przeprowadzał. O, to super. Pójdę zobaczyć do Mai. Maja, co robisz? Szukam sobie nowego domu. Będziesz się przeprowadzać? Tak. To świetnie. I właśnie sobie znalazłam ten dom. To super. Gdzie twoja walizka? Tutaj. Wyłączę komputer już. No dobrze, chodźmy. Kuba, znalazłeś już sobie dom? Tak, właśnie znalazłam i już wyłączam. Okej. Biorę walizkę. Czy na pewno wszystko wzięliście? Tak. Okej. Hej. Co robicie? Po co wam te walizki, Maja? No właśnie, po co wam te walizki? Przeprowadzam się. O, serio? To super. A ty, Kuba? Ja też. Będziecie mieszkać razem? <laughs> Nie, nie będziemy mieszkać razem. A, okej. Chodźcie, dzieci. Chodź, Lilka, odłóż to. Dobrze. Dobrze, mamuś. No chodźmy. Okej, idziemy. Okej, już. Chodźmy.
Tato, tato. O co chodzi, Lenka? Wiesz, że Maja i Kuba się przeprowadzają? O, to super, że się przeprowadzają. Chodźmy. No, idziemy. Maja. Że Maja i Kuba się przeprowadzają. No, to super. Dobra. Mamo, ale jest jeden problem. O co chodzi? Bo my nie mamy pieniędzy, żeby zapłacić za dom. No właśnie. Nie bójcie się, damy wam pieniądze. No serio? Dzięki. Tak. Proszę, Maja. Dziękuję. Po każdemu po $2, ale wtedy dla was nie będę. Proszę, Maja. Dam wam $2. Proszę, Maja. Dziękuję. Dzięki, mamo. Oj. I proszę, Kuba. Dzięki, mamo. Okej. Chodźmy do wyjścia. Pa, będzie mi was brakowało. Okej, idziemy, pa. Pa. O nie. O, jak to super. Fajnie tu bardzo jest. Już się rozpakowałam. Super jest. Cieszę się. Cieszę się z tego nowego domu. Jest bardzo piękny. Ten plecak to jest stary plecak Lenki, który Lilce dała. Tu nic nie ma. O, to jest ten tak prawie tak samo wyglądał mój komputer. Pewnie Lenka teraz będzie miała mój pokój. Tu jest, okej. Super tu jest. Pooglądam sobie telewizję. Ciekawe co tam, ciekawe czy Kuba już dotarł do swojego domku.
O, nareszcie dotarłem. U, fajnie tu. U, jaki piękny dom. Fajnie tutaj. Wow. O, super. To będzie pokój dla mojego dziecka. Ale fajnie. Okej, czas się rozpakować. Okej. Pieniądze od mamy i taty są. Telefon jest, długopis jest. No i strój kąpielowy jest. I walizka. Super tu jest. Pooglądam sobie telewizję. Ciekawe, czy Maja już dotarła do swojego domu. Pewnie tak. Ciekawe, kiedy znajdę swoją drugą połówkę. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli Wam się podobało, to zostawcie dużo łapek w górę. Dużo łapek w górę. I nie zapomnijcie subskrybować mojego kanału. To tyle. Pa, pa. Do zobaczenia następnym razem. Pa.